Halo, dzień dobry, pani Danuta.
Tak?
Ja dzwonię w sprawie ogłoszenia na OLX, zaopiekuję się dzieckiem, ukośnik dziećmi. Czy ogłoszenie jest aktualne?
Tak? Tak, tylko wie pani co, bo, a skąd pani dzwoni?
A pan?
No, bo tu jedna pani już dzwoniła kiedyś, wie pani co, ale bo chciała do Radomia, a no ja jestem z Przysuchy.
No ja mam 23 km do Przysuchy.
Aha.
Mhm.
No aktualne jest, tylko no niech pani powie.
A co mam panu powiedzieć?
No znaczy się, gdzie to jest, w którym to kierunku?
Północny wschód.
Mhm. To 23 kilometry od Przysuchy, tak?
To może... No ja... Tak, to ja dam córkę może, co? Bo ona chce zobaczyć, kto będzie się nią opiekował.
No to poproszę, to poproszę.
Halo?
No, dzień dobry.
Dzień dobry. Jak tam zdrówko?
Dobrze.
Ale
A jak masz na imię?
Zuza.
Aha, ładne imię.
Lubi pani dzieci?
Tak.
Ja lubię panią.
A ile masz latek? A ile masz latek?
5.
O, chodzi do przedszkola?
Tak. A ja bym panią przytuliła, bym panią.
Tak. No to pięknie.
Ale dzid, dzid. Co tam pani rzuca?
Tak.
Czym pani rzuciła?
A niczym, ja drzwi zamknęłam.
Ole pani trzaska.
Tak, nie, nie trzaskam.
Jak pani drzwiami rzuciła chyba.
Nie.
Nie?
Nie.
Ale akcja. Proszę pani. Proszę pani.
Możesz podać mamę? Możesz podać mamę.
Tak, mogę. A mam pytanko.
Tak? Powiedz.
Wyśle mi pani buziaczka takiego.
Tak.
Mua.
No.
Głośniej. Jeszcze głośniej. Tak o. Mua.
Mua.
Ole pani fajna. Jak ja chcę z panią...
No to
Ja chcę się z panią pobawić.
tak.
No, normalnie. A pani ze mną?
Tak.
Ale dym. Dobra, daję mamę.
No daj.
No, halo?
Tak, jestem.
No i jak tam wrażenia?
No, fajnie, bardzo fajne dziecko.
Tak? No to właśnie tego.
Tak.
Poszukujemy opiekunki, jaka stawka panią by interesowała?
No wie pani co, ja jeszcze muszę się zorientować, bo ja jestem na emeryturze i po prostu nie byłam nigdy. No, mam wnuczki, ale jeszcze nie byłam tak, no nie wiem, a może pani się orientuje?
No nie wiem, 10 tysięcy miesięcznie?
Znaczy się to jest 1000 złotych, tak? Na te pieniążki.
10 tysięcy złotych miesięcznie.
Aha. Tylko wie pani co, to jest dojazd, tak? To ja musiałabym dojechać.
Tak, i 10 tysięcy miesięcznie jestem pani w stanie zaoferować.
No wiem, wiem. Tylko 23 kilometry, to jest no dosyć daleko właśnie.
Mhm.
No, to jest dosyć daleko. A ja, wie pani, nie mam samochodu codziennie, bo mam co drugi dzień samochód, a pani by wolała codziennie, tak? Bo tam jakimś busem nie dojedzie się.
Całe dnie i całe noce, żeby pani tu była. Żeby pani się do nas wprowadziła.
Aha, o, no to nie, wie pani, w nocy to ja nie. Bo ja jestem, wie pani co, w domku
Ale nie, proszę panią, proszę panią.
mieszkam i nie mam, męża nie ma, bo jest na wyjeździe, a nie mam co palić w piecu.
Proszę pani, no to fajnie się składa, bo ja bym chciał, żeby pani się do nas wprowadziła na 2 lata.
O, to nie, to nie.
Nie ma opcji.
Nie, nie, to nie, bo ja mam córkę mam, która jest będzie miała maturę i po prostu, wie pani co, ja nie mogę odjechać, bo kto będzie palił w piecu?
A jakby pani Mhm. A jakby pani rowerem przyjeżdżała?
Nie, to za daleko.
Nie no, 23 km, no to godzinka i pani jest.
Nie, to za daleko, wie pani co. A zimową porą jak rowerem dojadę?
Nartami.
Proszę?
Na nartach.
<laughs> Aha, tak.
Przebiegnie pani.
Nie, nie, to już nie, to już odpada, wie pani, nie, nie. Za daleko. Jakby to było gdzieś 10 kilometrów, ale to 23 kilometry to jest daleko.
No ale rowerkiem można śmignąć. Dla zdrowia.
Nie, a no rowerkiem latem, ale zimą to ma się na zimę, wie pani co.
Mhm. A no to zimą by pani córkę saniami pociągnęła.
Nie, nie. <laughs> A, tak. Nie, nie, to już odpada, bo ja tu wolałabym okolice gdzieś bliżej, wie pani co, to za daleko i za daleko. Bardzo chętnie bym się zajęła, bo...
A 20 tysięcy?
Nie, ale no mówię pani, że nie. No bo jak, no jak? Ja nie mogę odjechać, bo ja nie jestem w bloku, tylko w domku mieszkam.
No dobrze, no to trudno, no to dobranoc.
No, jakbym w bloku, to wie pani co, w bloku to zostawiam sobie i mam spokojnie, jest ciepło w domu, a dziecko przyjdzie, ona ma 18 lat, ale przyjdzie ze szkoły, będzie mróz, kto jej napali w piecu?
Spokojnej nocy.
A mąż jest na wyjeździe.
Komu? Komu? Komu?
Proszę?
Komu?
Mam córkę jeszcze 18-letnią.
To da pani do niej numer.
A nie, to ona nie ma jej w tej chwili.
Ale numer da pani do niej.
A po co?
No ja bym się z nią dogadał jakoś.
A nie, nie, to ona nie, ja nie mogę jej podać numeru jej. Ona mi nie pozwoli, żeby podać numeru.
Może pani. Ale to mi.
A no jak ja pani, nie mogę, nie wolno mi. Ona powiedziała, żeby nikomu nie podawać, jak nie znam.
To znaczy da mi pani jej numer tylko.
<clears throat> Nie podam pani, bo nie mogę.
Ale ja do niej zadzwonię i ja się z nią dogadam.
A nie, nie, ale ona nie dogada się pani, bo naprawdę nie mogę, nie, bo to jest za daleko, no po prostu za daleko.
Ale da mi pani numer do córki.
<laughs> Nie mogę dać.
Będę pani taksówkę opłacał codziennie, tylko da mi pani numer.
Nie mogę dać. Nie, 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 ale wie pani co, no nie mogę, nie mogę, nie mogę, to jest za daleko, nie, nie, nie.
Jeszcze raz?
Nie, nie będę, nie, nie zdecyduję się, no.
No jak, nie da mi pani numer do córki, się dogadamy. Ja pani będę taksówkę opłacał codziennie.
Nie, nie. To ja wiem, ale nie, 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 to już nie, jeszcze całe noce, to nie, nie, wie pani, to już odpada, no bo ja też mam dziecko i które muszę też, ona ma nauki, a to nie,
No 18 lat, no to właśnie ja mogę się nią zająć, a pani się zajmie moją córeczką.
<laughs> aha, nie, to dziękuję. Nie, dziękuję bardzo, nie, dziękuję, nie, nie skorzystam z tej oferty.
Aha, no dobrze.
No, no, nie, dziękuję, dziękuję.
Dziękuję, do widzenia, dobranoc, spokojnej nocy.
Do widzenia. Dziękuję nawzajem.
20 tysięcy? Za 20 tysięcy to ja bym 8 dzieci pilnował chyba, bez kitu.